Czy jesteśmy gotowi na kolejne spotkanie w ramach naszych rekolekcji? Jeśli tak, to zapraszam. Pewnie zastanawiacie się, gdzie tym razem poprowadzi nas Chrystus. Myślę, że każdy z nas gdzieś wewnętrznie domyśla się, co może być to za miejsce i co może być to za temat. Serdecznie zapraszam. Pan Jezus przygotował dla mnie i dla Ciebie kolejne wyjątkowe spotkanie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Może ten filmik oglądasz w dzień i dziwisz się, że widzisz właśnie wokół siebie tutaj ciemność. Ale czy nie jest czasem tak, że bywają w naszym życiu takie dni, kiedy wokół jest jasno, w środku nas jest ciemno? Bywają nieraz takie dni, które są bardzo ciemne. I to był właśnie taki dzień. To był właśnie taki moment. Pan Jezus spożył Paschę ze swymi uczniami, modli się w Getsemani, a potem pojmanie, przesłuchania i w końcu skazanie na śmierć. Droga krzyżowa i ukrzyżowanie. Jezus oddaje życie za mnie i za ciebie. A później nagle jakiś wielki pośpiech, bo za chwilę przecież szabat, więc trzeba w wielkim pośpiechu zdjąć ciało Chrystusowe, bo trzeba w jakimś wielkim pośpiechu zorganizować grób, więc Józef z Arymatei postanawia oddać swój nowy grób, który miał nieopodal w ogrodzie. Bardzo szybko, w wielkim pośpiechu, razem z Nikodemem udają się do Piłata, aby prosić go o wydanie ciała Chrystusowego, aby ciało pańskie nie zostało wrzucone do jednego grobu z łotrami. Wielki pośpiech. W wielkim pośpiechu załatwiają szybko nowe szaty, nowe tkaniny, którymi owijają ciało Chrystusowe i w wielkim pośpiechu składają go do grobu. Wielki pośpiech.
A co się dzieje z Chrystusem? Co w tym momencie On przeżywa? Bo przecież chcemy iść Jego krokami. Bo chcemy przecież w tych dniach rekolekcyjnych, tak jak i dzisiaj, w Wielką Sobotę, pójść za Nim. Co się dzieje z Chrystusem? Spójrzmy więc, sięgnijmy do Biblii, do Ewangelii Świętego Jana, rozdział 19 od wersetu 43. Co tam czytamy? Właśnie to. Nie słyszysz? Nie musisz regulować słuchawek, głośników, bo to jest cisza. To takie święte nic. Chrystusowe ciało leży w grobie, leży w bezruchu. Jest szabat, odpoczynek. W Księdze Rodzaju czytamy, że kiedy Pan stwarzał świat, kiedy stworzył, kiedy dokonał dzieła stworzenia, odpoczął. I Chrystus, Syn Boży, dopełnia szabatu. On również spoczął. Dla Żydów szabat był niezwykle ważnym dniem i po dziś dzień właśnie tak jest. Ograniczają swoje jakiekolwiek zajęcia naprawdę do minimum. Ograniczają się zasadniczo do przygotowania posiłku, nawet kroki mają wyliczone, aby w tym dniu odpocząć. Chrystusowe ciało złożone w grobie odpoczywa. Czy potrafisz odpocząć? Natura nas tak stworzyła, że człowiek bez snu niestety może umrzeć. Jeżeli kilka dni nie funkcjonujemy w jakimś śnie, nie regenerujemy swojego ciała, swojego umysłu, to po prostu możemy umrzeć. Tak bardzo ważny jest ten odpoczynek, tak bardzo ważna jest ta cisza, tak trudna dla współczesnego człowieka, przynajmniej dla mnie. Pamiętam na początku, na progu mojego kapłaństwa kilkanaście lat temu, razem z młodzieżą mieliśmy rekolekcje nad morzem w Przewłoce, nieopodal Ustki. Postanowiłem razem z młodzieżą wieczorem przejść się kilkaset metrów od miejsca naszego zamieszkania właśnie na plażę. Zaproponowałem, aby dokonać to w ciszy.
Kilkadziesiąt metrów wystarczyło, aby z powrotem młodzi ludzie powrócili do rozmów, najpierw cichych, później coraz głośniejszych. Trudno wytrwać w ciszy. Trudno się zatrzymać. A to zatrzymanie jest naprawdę ważne. Świat pędzi po kolejny kredyt, po kolejny tablet, po kolejny model najnowszego telefonu. Świat pędzi po to, aby przygotować się do kolejnego maratonu, aby obejrzeć kolejny serial na platformie cyfrowej, aby przejrzeć najnowsze wiadomości na Facebooku, a może nawet obejrzeć kolejny wartościowy film religijny, kolejną konferencję tego dnia, wysłać jeszcze kilka łańcuszków z prośbą o modlitwę, te wartościowe filmiki. Jasne, że w życiu jest wiele koniecznych spraw, których nie można odłożyć, bo związane są z naszymi obowiązkami, z naszym powołaniem i nie chodzi o lenistwo. Ale czy w moim życiu nie ma takich spraw, które są rzeczywiście zbędne, które marnują mój czas, mój święty szabat, czas spotkania z Bogiem, mój odpoczynek, ten święty odpoczynek. Najnowsze badania pokazują, że średnio my jako Polacy dziennie oglądamy 4,5 godziny telewizję. To jest około 2 miesiące na rok. Jasne, że każdy z nas jest inny i wyjątkowy. Dołóżmy do tego jeszcze internet. Nawet w niedzielę często w ten nowy szabat nie potrafimy odpocząć. Co mówi dzisiaj Pan, kiedy idziemy za Nim? Może mówi: zatrzymaj się, wyloguj się do prawdziwego życia. Wyloguj się do prawdziwego życia. Z tego wirtualnego świata, z tego pędu.
Chrystus w tę Wielką Sobotę nie tylko spoczywa w grobie, bo tam jest oczywiście Jego ciało, ale jak to wyznajemy w każdą niedzielę, w credo, we wierze w Boga, Pan zstąpił do piekieł. To zstąpienie do piekieł jest mocno zakorzenione w naszej teologii, zostało ogłoszone jako prawda naszej wiary. Wspomniane jest również w Piśmie Świętym, choćby w pierwszym liście świętego Piotra czy w liście do Filipian. A więc to zatrzymanie, to stanięcie na moment w tym pędzie naszego życia nie ma być lenistwem. Nie chodzi o to, jak mówią Włosi, dolce far niente, słodkie nic nie robienie. To zatrzymanie ma być zejściem w głąb. Zejściem w głąb i dotknięciem tego, co najważniejsze, tego może, co ukryte, tego, co gdzieś może jeszcze nieprzerobione łaską Pana Boga. To zatrzymanie ma mi pomóc zrozumieć, co jest tak naprawdę w moim życiu najważniejsze. I różnie przeżywamy te zatrzymania. Nieraz przez chorobę, nieraz przez śmierć bliskiej osoby, nieraz przez trudne wydarzenie, jakąś zarazę, epidemię. I koncentrujemy się nieraz bardziej na tej formie, aniżeli na tym, że jest to pewna szansa, że jest to pewien czas, w którym możemy coś naprawdę wartościowego odkryć. Mamy problem z tym zatrzymaniem, mamy problem z tym dobrym przeżyciem tego świętego szabatu, tego świętego czasu, który tak często, pewnie w każdą niedzielę, ale i w innych momentach daje nam Pan. Mamy problem z tą Wielką Sobotą, także właśnie dzisiaj, nawet my jako księża, często my nawet jako kapłani mylnie nazywamy liturgię Wielkiej Nocy liturgią wielkosobotnią. Nie ma czegoś takiego. Liturgią Wielkiej Soboty jest cisza. Jest wylogowanie się do życia. Jest czas na refleksję, czas na spotkanie. To najważniejsze. Często spieszymy się, żeby poświęcić ten koszyczek z potrawami. Może my jako księża spieszymy się, żeby szybciej już odprawić tę liturgię. Czy to jest tęsknota za zmartwychwstaniem? Może tak, a może nie.
Nie bój się tego czasu klauzury, zamknięcia, zmagania, pytania, ciszy. W tych dniach jedna z moich znajomych mówiła, że będąc w domu zaczęła sobie śpiewać pewną piosenkę i w tejże piosence gdzieś użyła słowo Alleluja. Jej mały synek spojrzał na nią i mówi: mamo, to jeszcze nie jest czas na Alleluja. Zostaw, bracie, siostro, Alleluja jeszcze na później. Zostaw składanie życzeń na później. A dziś przeżyj ten dzień z Panem. Jak jeszcze Jezus był obecnym? I to już ostatnia moja myśl w tym dzisiejszym zamyśleniu. Czy rzeczywiście Jezus całkowicie odszedł z tego świata i zstąpił do piekieł? Tak mówi nam teologia, to prawda. Ale przyszło takie natchnienie do mojego serca, bazujące na pewnej myśli, którą wyczytałem, że w jaki sposób jeszcze Pan Jezus został na tym świecie. Otóż jest coś takiego w biologii jak mikrochimeryzm. Takie zjawisko, które oznacza, że w organizmie matki do końca jej życia zostają pewne tkanki, pewne małe części, swoista forma jakby pewnych elementów genetycznych jej dziecka. A więc Pan Jezus został na tej ziemi. Gdzie? Tak, w Maryi. Maryja zatrzymała w sobie Chrystusową tajemnicę. Maryja, jak mówi jedna z tych pieśni współczesnych, właśnie w tych dniach niosła ze sobą cały Kościół. I może dlatego właśnie tradycja Kościoła przypisuje jej ten sobotni dzień, każdą sobotę jako dzień szczególnie jej poświęcony. Bo to ona pomaga mi i Tobie przetrwać Wielką Sobotę, dobrze ją przeżyć. Przypominamy sobie zapis ewangelijnych słów, że Maryja Dużo wcześniej, ale pewnie przez całe swoje życie rozważała te sprawy w swoim sercu. Pojawia się tam taki grecki termin symbalein. Łączyć coś w całość, zbierać, połączyć, aby lepiej zrozumieć. Maryja uczy nas sposobu przeżywania wielkich sobót naszego życia. Trudności, zmagań, pytań, chwil ciemności. To właśnie w tych chwilach warto, tak jak Maryja, zbierać te różne rzeczy, układać i rozważać je w świetle Bożego Słowa. Maryja jest też dla nas pięknym wzorem i piękną orędowniczką Wielkiej Soboty, ponieważ ona jest jak księżyc. Maryja jest jak księżyc, który nie świeci własnym blaskiem, ale blaskiem słońca. Księżyc, który w nocy przypomina nam, że tam za horyzontem, tam z drugiej strony jest słońce. Maryja, jak wieczna lampka, przypomina nam o obecności Chrystusa, który już za chwilę chce na nowo wejść w moje i Twoje życie. Bracie, siostro, mam dla Ciebie dzisiaj pewne zadanie, pewną propozycję, szalone wyzwanie i trudne zadanie. Proszę Cię, nie włączaj już dzisiaj telewizora, nie włączaj radia. Proszę Cię, jeśli masz możliwość, wyłącz już dzisiaj Facebooka, Twittera. Proszę Cię, nie wysyłaj dzisiaj żadnych życzeń wielkanocnych. Odłóż to, choćby na jutro. Kiedy Żydzi przeżywali szabat, ograniczali się do przygotowania posiłku. Może i Ciebie chciałbym zaprosić, żebyś ograniczył dzisiejszy dzień do tego, co rzeczywiście konieczne. Oczywiście nie zaniedbuj swoich zadań, swoich powołań. One są ważne i trzeba je zrealizować. Ale wszystko inne, proszę, odłóż gdzieś na bok i przeżyj ten dzień inaczej. Zachęcam do tego, żebyś robił to nie tylko dzisiaj, ale często, abyś wyłączał się z tego, co jest drugoplanowe, co nie jest tak naprawdę do końca konieczne.
Są takie dni, które są jak noc. Nie bój się ich. Ufaj i wierz. Przeżywaj je w łączności z Maryją, która prowadzi zawsze do Pana. Są jednak takie noce. Jest szczególnie jedna taka noc, która jest jak dzień. I to właśnie dzisiaj będzie ta noc. To właśnie, tak jak wyśpiewamy w egzultecie tej nocy, Chrystus, skruszywszy więzy śmierci, jako zwycięzca wyjdzie z otchłani. To jest ta noc, w którą dzisiaj wdziera się światło. Jakiś czas temu, to już będzie kilka lat, syn moich bliskich znajomych spytał swojej mamy: mamo, a dlaczego Maryja jest taka cierpiąca w te dni? Mama jego odpowiada: wiesz, synku, bo Maryja bardzo cierpiała z tego powodu, że Jezus umarł, jej syn. Mały chłopiec spojrzał na mamę i ze zdziwieniem odpowiedział: to ona nie wiedziała, że on zmartwychwstanie? My wiemy, że Chrystus zmartwychwstał, ale nie chcemy, aby pozostało to na poziomie naszej głowy. Chcemy, aby zeszło to do głębi naszych serc, naszego życia. Bracie, siostro, wejdź w tę noc. Wejdź w tę wielką sobotę. Zatrzymaj się. Zejdź do otchłani, zejdź do głębi i zaproś tam Chrystusa. Na miarę możliwości oczywiście naszych, czy to w kościele, czy w domu, bo taki mamy teraz rok, że może bardziej jeszcze jesteśmy w tym wymiarze takim naszym, bliskim, domowym. W każdej Eucharystii prawdziwe ciało Chrystusowe, już nie umarłe, jest składane w Tobie i we mnie. Ale niech Twoje i moje serce nie zostanie tylko miejscem śmierci Chrystusowej, ale miejscem nowego życia. Proszę, załóż na tę dzisiejszą noc odświętny, piękny strój.
Pielgrzymi, którzy wędrowali kiedyś do Santiago, palili swój strój, zakładali nowy. Katechumeni, którzy byli chrzczeni w tę wielką noc, otrzymywali nowe białe szaty. Także zewnętrznie. Wejdź w głębie tej nocy. Niech wszystko będzie nowe. Szaty, nowy grób i nowe zmartwychwstanie. Niech Cię Pan błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.